Witajcie! Ciemno dzisiaj w gołębniku, bo znowu mamy zimę. Śnieg tutaj świetliki zasypał, też nie posprzątane, bo zamarznięte, ale to dobrze. Można powiedzieć, nadaję ostatni raz dzisiaj tutaj z gołębnika, bo ruszamy na wystawę ogólnopolską. I tak jak wspomniałem w ostatnim moim wpisie, razem z drużyną Flyvetu mamy takie odrębne stoisko. Będzie tam Wojciech Kupień, to jest, można powiedzieć, top lista Polski, jeżeli chodzi o loty w gołębiach młodych. Będzie można z nim porozmawiać. Będzie Tomaszowski Klub Gołębi Wysokolotnych. Też będzie przedstawiciel. Będzie można zobaczyć te gołębie na żywo, porozmawiać o stylu ich lotu. No i będzie też sklep kolegi Arka, Garłacz. Możliwe, że też będzie miał jakieś tam gołębie ze swoich linii garłaczy, więc też będzie można zobaczyć, porozmawiać z nami. Pytajcie o Daniela na tym stoisku, jeżeli chcecie mnie poznać na żywo. Prócz tego naszego stoiska oczywiście będzie miał Flyvet swoje główne stanowisko, gdzie tam też będziecie mogli porozmawiać na różne tematy. Ogólnie jestem bardzo zaskoczony, że taka propozycja wynikła. Nie jestem jakimś znanym youtuberem gołębiarskim ani autorytetem, ale też mi tutaj chłopaki coś takiego zaproponowali, więc skorzystałem jak najbardziej i będę starał się Wam w jakiś krótki sposób, w miarę możliwości, w formie może shortsów, relacjonować ogólnie tą wystawę ogólnopolską. I chyba na tą chwilę tyle. No, wszystkim życzę szerokiej drogi, bo warunki są takie sobie, ale mam nadzieję, że bez większych problemów każdemu zainteresowanemu uda się dotrzeć na tą wystawę. Jeszcze tak na koniec taka nieciekawa, no taka życiowa, smutniejsza też historia, która no, dała mi też dużo do myślenia, bo akurat zaczynając zabawę z gołębiami pocztowymi, pierwsze te filmy Tornado, gdzie tam na początku zawsze było opowiadane o miejscowości, z której się wywodzi dany hodowca. I tak, no i ten głos tego lektora, no to ja z sentymentem na to patrzę. To były moje początki i też pan Kachler, to był pan Mateja, to były filmy właśnie pierwsze, o których się uczyłem. Pierwsze wystawy, na jakich byłem, to było właśnie stoisko pana Kachlera, zawsze oblężone. I czasem odchodzi się z tego świata w taki Są takie sytuacje, w których człowiek się tak zastanawia właśnie, tutaj też jest taka ciekawa sytuacja z racji tego, że pan Kachler, wiadomo, całe życie poświęcił gołębiom. Odszedł właśnie w tygodniu, w którym my jako hodowcy mamy to święto, czyli wystawę ogólnopolską. Co ciekawe, jego pogrzeb odbędzie się też w dniu wystawy i też w obrębie Katowic, także podejrzewam, że no, na jego pogrzebie będzie bardzo dużo hodowców. Przy tej okazji też, że będą na wystawie. No to tak, taka smutniejsza historia. No ale dobra, nie przedłużajmy. Komu w drogę, w temu w czas. Ja ruszam na wystawę. Będę w każdym dniu, więc to nie jest tak, że tylko dzisiaj będę. Będę każdego dnia, więc zresztą będziemy na bieżąco o tym rozmawiać. To do zobaczenia.